Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. E, dawno temu zrobiłem taki odcinek o M D C, czyli o Machine Data Collection, o możliwości zapytywania Haasa o pewne rzeczy i otrzymywania pewnych odpowiedzi, albo wysyłania do niego pewnych informacji, na przykład jakie zmienne należy nadpisać jakimi innymi wartościami. No i padło wtedy pytanie, co jeżeli nie mamy maszyny na sterowaniu N G C, na nowej generacji, tylko mam maszynę ze starym sterowaniem, taką, która miała jeszcze port R S dwa trzy dwa. No i pomyślałem, hmm, fajnie się złożyło, mój szanowny kolega Sławek, którego pozdrawiam serdecznie, akurat takie rozwiązanie potrzebuje, akurat takie rozwiązanie będziemy u niego podłączać, więc nakręciłem dzisiaj taki krótki film, pokażę, jak to działa, mam nadzieję, że może kiedyś komuś z Was się to czegoś przyda. Zapraszam do oglądania. Do podłączenia starej obrabiarki wykorzystam sobie taki adapter od Moxy, który po jednej stronie ma wyjście R S, a po drugiej ma wyjście ethernetowe. No i oczywiście będzie on po to, żeby, hmm, kto by się domyślał, połączyć R S A z Ethernetem. E, do wyjścia adaptera podłączę kabel D B dziewięć do D B dwadzieścia pięć, czyli do standardu, który wpinamy do Haasa. I tutaj ważna sprawa, mimo tego, że teoretycznie R S jest ustandaryzowany, to różne urządzenia czasem mają różny pinout, więc kupując taki zestaw upewnijcie się, że kupujecie zestaw dopasowany już do Haasa, na przykład oczywiście kupując go w Abplanalpie, no bo to jest zestaw z Abplanalpu, gotowy w całości przychodzi i wszystko mamy jakby w jednej paczce, takie jak ma być. E, po drugiej stronie adaptera, tak jak wspomniałem, podłączę sobie kabel ethernetowy. No i teraz pozostało mi podpiąć komputer, maszynę i oczywiście zasilanie. Zasilacz jest też przystosowany do stu dziesięciu woltów, więc możemy go wpiąć prosto w maszynę. I zalogujemy się pod adres I P domyślny naszego adapterka, żeby go skonfigurować. Natomiast nie będzie to jedyny taki adapter w mojej sieci, bo będzie to więcej niż jedna maszyna podłączona w tym systemie. Stąd też wydrukowałem na, na etykietownicy nowy adres I P i ten adres I P na pewnym etapie konfiguracji sobie po prostu ustawię, tak żebyśmy mogli mieć wiele urządzeń, które będą miały osobne adresy, żebyśmy mogli z każdym z nich bez problemu się komunikować. Po podpięciu wszystkiego wejdę sobie w ustawienia karty sieciowej i upewnię się, że moja karta sieciowa jest w tej samej podsieci i jest na adresie I P innym niż moje adaptery. Domyślnie natomiast tak nie jest. Jeżeli, e, chcecie zmienić sobie adres I P na sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, sto dwadzieścia siedem i dowolny niezajęty numer, musicie jeszcze kliknąć we właściwości i zmienić adres I P v cztery. Natomiast no niestety ja, szary użytkownik, z jakiegoś powodu nie mogę takich rzeczy zrobić. Musiałem o to poprosić, e, administratora naszego I T.
Ok, zalogujmy się pod adres Moxy. W tej chwili to jest jeszcze dwa pięć cztery, bo nie jest on jeszcze zmieniony. Podłączyłem świeże urządzenie, które nigdy nie było ustawiane. I domyślne hasło to Moxa małymi literami. Oczywiście później proponuję je zmienić, no bo wiadomo, że zostawienie domyślnego hasła albo admin admin to nigdy nie jest najlepszy pomysł. I rozpocznę od konfiguracji portu zgodnie z tym, co Wam wyświetliłem tutaj na screenie. Są to domyślne ustawienia praktycznie z maszyny i one generalnie działają dobrze, więc nie ma sensu kombinować. trzydzieści osiem tysięcy czterysta szybkość transmisji, siedem bitów na jeden, czyli siedem informacyjnych, jeden stopu, synchronizacja na parzystych, czyli even number i flow control X on, X off. Po wszystkim kliknę Submit, czyli zapiszę to i mógłbym kliknąć back, żeby wrócić do konfiguracji, ale mogę też zrobić Save and Restart i w ten sposób zrestartuję całą Moxę, ona już powinna przyjąć nowe ustawienia. Kiedyś miałem z tym problem i jakoś tak się nauczyłem, że jednak restart za każdym razem jest chyba bezpieczniejszym rozwiązaniem. Druga rzecz, którą muszę skonfigurować, to zmienić tryb komunikacji na T C P Server Mode. I tutaj jedyna ważna rzecz, zapamiętajcie albo najlepiej wpiszcie local T C P port na taki, jak faktycznie będziemy wykorzystywać, czyli cztery tysiące jeden to jest mój port. Klikam na Submit i oczywiście znów Save and Restart i znów nie musiałem tego robić, mogłem po prostu wybrać backa, ale z drugiej strony właściwie czemu go nie zrestartować, nie trwa to bardzo długo. Po raz kolejny wpisuję hasło, trzeci raz, Moxa małymi literami. Jeszcze go nie zmieniłem, zmienię go dopiero poza kamerą, żeby nikt nie widział chociażby ile znaków wpisuję. I na Network Settings ustawię sobie nowy adres zgodny z etykietownicą. No i od tego momentu oczywiście logując się do naszego urządzenia, już będę musiał logować się zmieniając w pasku adresu sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem sto dwadzieścia siedem na końcówkę dwa pięć dwa. Teoretycznie wszystko mamy gotowe. Spróbujmy teraz uruchomić PuTTY, czyli aplikację do komunikacji telnetowej, wpisać adres I P mojej Moxy i wpisać port cztery tysiące jeden. Zmienię też connection type na telnet i zapiszę sobie te ustawienia na przyszłość, żebym już nigdy nie musiał ich wprowadzać, żebym mógł zawsze się z tego komputera łatwo łączyć. Save i open. Standardowo, tak jak pokazałem już w innym filmie, zapytanie pytajnik Q sto powinno nam dać odpowiedź od maszyny zgodną z numerem seryjnym i tak się stało, czyli komunikacja działa poprawnie. A jakie inne rzeczy mogę wyciągnąć z maszyny? Tutaj już robiłem o tym film, więc nie będę się powtarzał. Zawsze możecie do tego filmu wrócić i zobaczyć, do czego M D C może się przydać. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się dzisiaj z niego czegoś nowego. Wiem, że to na pewno nie jest temat kasowy i wiem, że ten film oglądnie może sto, może dwieście osób, bo nikomu innemu pewnie on nie będzie potrzebny, ale jeżeli właśnie Tobie był on potrzebny, to znaczy, że trafiłem i faktycznie ktoś z niego skorzystał i chyba o to chodzi. Jeżeli materiał Wam się podobał, zapraszam oczywiście jak zawsze do lajkowania, subskrybowania czy też dzielenia się linkiem ze znajomymi, którzy też mogą się z tego filmu czegoś nauczyć. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie to na dole w komentarzu i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku już za tydzień.